Siema!
W tym odcinku po raz trzeci mój kolega Kapiszonek próbuje mnie zabić, a ja go. Poprzednim filmem było dość sporo viewsów, to nagrałem finał. Jeśli wam się spodoba, to zostawcie łapę i suba, bo zawsze możecie odłapować i odsubować. Zapraszam was do oglądania. Oh George! Oh George! Oh George! Oh George! Oh George!
No, sap, no.
Nie wchodzisz tu!
Znowu na drzewie!
<laughs> Ło! Ło! <laughs> Jak ty latasz! O, nie ma, nie! O, <laughs> okej. Jednak tak. Ty mnie skracać próbujesz? <laughs>
Wszystko ustawione, nie?
No. <laughs> Już ci tu pływanie nie idzie.
No kurde! Nie działa tu. Iżbinda! Didi.
No party like a Diddy party. Spieprzaj! Pufferfishe! Jest. Bój się. Leć do niego, pufferfish. Siema, balon de giat.
Nie!
No dawaj do mnie do góry.
Weź te pufferfishe!
Okej, biorę. Chcesz? Trzymaj. O shit!
<laughs> Jaki? Co to było?
No jesteś pewien, że chcesz to robić? Mordo.
Pewnie jest to.
Co ty tam rozkopujesz?
Polacy reagują na sprunki.
Chłopaku, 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 chłopaku. A, okej, namierzyłem przeciwnika. No co ty uciekasz ciągle, no, mordo.
Już mordo, ty mi wylejesz lawę na łeb.
Dobra, przyjdziemy. Chociaż
Trochę nie mam co zrobić w tym
nie, bo cały czas.
No i teraz już sobie możesz. No siema.
Ty powiesz, że cheater,
No siema. La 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 lawa, czyki czyki.
No co ty śmieciu, no wiedziałem i dlatego ja tam nie chciałem iść. Ty śmieciu.
<laughs> O, nie ma menelu.
O!
<laughs> Co ty dostałeś? O shit! O.
No kurde, no ty śmieciu pieprzony.
Okej, okej. We going up, up.
No ja no nie wierzę w tego Menela.
No i po co? No i po co, mordo? Ja to po prostu takie o bailando tutaj zrobię nad łbem i ty już... Naprawdę nie masz co zrobić. <laughs> No właśnie, widziałem, że klocki. Detektory się... O! Nie! O kurde! Shit! Shit! Co dostałeś? O! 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 Okej, mordo, okej. Już mnie prawie zaskoczył, naprawdę. Cyknąłem sobie.
Mordo, czemu ty tak w ogóle tak w ogóle nie uważasz praktycznie? La lawa lawa, chi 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 chicken.
Jak pisz, jedna osoba, która się tylko napisał tego.
No chłopie, zostaw mnie!
Mordo, no czemu ty tak się zachowujesz, jakby tobie chłopie się całe łapy trzęsły? Chyba jesteś, chyba coś się trochę, chyba coś się zestresował ten nasz chłopak.
Chyba. Ło! Ło! Je, ty! Nie strzelaj we mnie, Menelu!
Nie!
Może być w sumie. No co? No nie, no. Sobie chyba żarty ze mnie robicie. Dobra, nie. Czemu Hebel nie zadziałał?
Bo go nie postawiłeś.
No właśnie, czemu mi go nie postawiło? No shit. Sorry, no taktyka i puperka musi wejść! O!
Jeśli chłopie trochę stamuj emocje, bro, chill, chill, chill.
No jak niby?
Normalnie.
No właśnie nie mogę.
I tak cię tutaj nie hitnę, bo tutaj jest za dużo ten. Się zdążysz podbudować. Raczej.
Chyba że będę takim debilem! O! Okej.
Takie tam.
Jak ja w ogóle bloków nie mam. Ja pierę, jakie gówno.
Same.
Cię posrało, chłopie. No i dobra, ciebie już nie gonię, bo jakby już nie mogę ciebie gonić za bardzo.
Ja to już przegrałem, mordo.
No, 2B, ojej.
To nie przegrałeś. No dobra, no ale nawet jeżeli ten... Nawet jeżeli ty mnie zabijesz jakby nie przez moją butelkę, tylko z mojego skilla, to i tak będziesz gadał, że to jest butelka?
No trochę, no bo w sensie zależy, jakie ja bym miał itemy, nie?
A jeśli na przykład na koniec dostaniesz, nie wiem, chłopie, trójzęba i jakąś tam część diamentową, no to to nie będzie aż taka butelka.
No aż taka to wtedy nie.
Masz motykę?
No.
I to była dobra miniaturka teraz.
No wiem, ale... Zobaczymy jeszcze. Zobaczymy jeszcze, jaką miniaturkę zrobię. Dobra, nie, ja nie chciałem tego zrobić.
I tak tykają puperka. Żeś w ogóle spadł z tego.
No bo ja chciałem ten F3 i D kliknąć, żeby sklirować czat, a ja kliknąłem D bez F3 przez przypadek. I mi się poruszyło na prawo. Zawał, tak szczerze, zawał. To jest najlepszy Random Item Challenge, który ja póki co miałem. Chciałeś mieć przewagę itemową? No to masz.
Nic z tego, jak ja w ogóle bloków nie mam. Mentality.
No dobra, a ja nic nie mam, nie? No to...
Ale wyobraź sobie na przykład, patrz, byś mnie zrzucił i byś się sklaczował, no to wtedy to by też była butelka?
Myślę, jak ja się sklaczował?
Może patrz, na przykład ty byś, na przykład ja bym tam stał na jakiejś wieży, ty byś mnie zrzucił i potem jeszcze water skilla zrobił, no to to by nie była butelka.
No.
Zrobił, bo... A no tak, zresztą mogę zrobić to, jak jestem głupi.
No i serio!
Ty masz, aha, bo ty masz drewno, tak?
No.
O kurwa, właśnie zraszowali.
No siema, mordo Mordini.
Bambo Bambini, Pablonini. Morda, to jest jakby takie trochę dziwne, że ty takie gówno dostajesz, bo czemu ja takie dobre ty dostaję, a ty takie gówno? Okej.
Nie zadzieraj z Kinder Mafią, mówię ci.
Okay. Nie będę zadzierał.
Dobra. Uff. Ja chciałem pufferfisha tutaj postawić, ale on się nie chciał postawić przez to, że byłem na halimicie. <laughs> Skibidi dropsy. Skibidi Jicksony. Dobra, no nie sięgniesz mnie, no całe szczęście. Trulej dropsa, mordo. No to takie bronie to oby ich więcej.
Co to niby nie jest broń?
No jest, ale trochę gówniana. Ja chcę dobrą broń. Na przykład diamentowego aksa czy coś. No nie!
Jest! Jest!